Tramwaj się zatrzymuje. Dobra, idziemy. Drzwi się zatrzymują. Zamykają się drzwi. I zaraz będziemy jechać dalej. Ups. Trochę kołysze. I zobaczymy tutaj w środku.
Passenger, this tram terminates here. Please leave the train.
A tak wygląda pomieszczenie, w którym jest kierowca. I z przodu tramwaj. Światła, lusterka. Tutaj jest, znajduje się motorniczy. Zaraz jest przerwa. Drzwi otwarte. Tutaj podłączone do trakcji elektrycznej. Długi, długi, żółty tramwaj. I tu znowu zakręca, bo jest naprawdę długi. Lusterka z przodu są ruchome, więc jeżeli na przykład będzie mijał ciężarówkę, to te lusterka złoży. Jeszcze raz rzut okiem do środka siedzenia i do końca najbliższego zakrętu. Tutaj mamy hamulec bezpieczeństwa awaryjny, kasowniki i kabinę, w której siedzi motorniczy. No i przyciski. Naciskamy, żeby się otworzyły drzwi. A tu następny tramwaj jedzie.
Jeśli nie macie biletu, to w takim automacie możecie go tutaj kupić. Tu wrzucamy pieniążki, naciskamy, wybieramy bilet, jaki nas interesuje i tu wylatuje reszta, ewentualnie bilet przez środek. Jesteśmy na końcowej przystanku, dlatego jak na razie wszystkie miejsca są jeszcze wolne.